Szukamy oszczędności. Energia odnawialna pozwala na to, żeby nie tylko sprawić, że planeta staje się czystsza i lepsza, ale również, żeby zmniejszyć koszty energii elektrycznej. I mamy takie trzy podstawowe rozwiązania.
To liczba opcji jest naprawdę limitowana do 3, jakbyśmy tego nie szukali.
Tak, to byśmy nie kombinowali, to tak jest. No to pierwsza to są tak zwane instalacje on-site, czyli instalacje, które głównie fotowoltaika, instalowana na dachach, na dachach fabryk czy na dachach sklepów, w miejscach, w których możemy wyprodukować więcej energii elektrycznej na własne potrzeby.
Nasze własne lokalizacje, gdzie mamy teren, nasz parking, nasz dach własny.
To, co możemy powiedzieć, to, że jest to świetne rozwiązanie.
Zwraca oszczędności, jest szybkie, proste, możemy mieć w pół roku panel na własnym dachu, więc energia ze słońca i tania energia.
No, oczywiście problemem tego rozwiązania jest jego ograniczony potencjał, no bo nie spotkaliśmy w naszej karierze zawodowej przedsiębiorstwa, gdzie...
Żaden klient nie uzyskał poziomu wyższego niż 5% własnej konsumpcji rocznej poprzez własne instalacje.
Czy jest to fajne? Tak. Czy jest to rewolucyjna zmiana w kosztach pozyskania energii elektrycznej? Odpowiedź brzmi nie.
Ale w większości przypadków trzeba to robić,
Tak, to sobie możemy powiedzieć szczerze, popieramy. Rozwiązanie numer 2. Wybudujmy własne wielkoskalowe aktywa energetyczne, wielką farmę wiatrową, elektrownię fotowoltaiczną, aby pokryć własną konsumpcję.
aby pokryć własną konsumpcję. Nie rekomendujemy.
Nie rekomendujemy i to jakby oczywiście wierzymy, że są przypadki, gdzie to może mieć sens, ale zasadniczo to jakby uczulamy wszystkich Państwa na to, że to jest bardzo trudny biznes i ten biznes, żeby mieć sukces w tym biznesie, trzeba przygotować organizację z nowym rodzajem kompetencji. Trzeba być gotowym na zaakceptowanie pewnych ryzyk tego rynku.
I trzeba mieć duży capex tak naprawdę.
I trzeba mieć szansę na poniesienie wielkich nakładów inwestycyjnych, no to są dziesiątki, setki milionów złotych.
Nie rekomendujemy, bo są lepsi, którzy robią to taniej, są szybsi, mają większe doświadczenie, mają niższe koszty na poziomie capexu, mają niższe koszty na poziomie opexu, więc z perspektywy konkurencyjności nie widzimy żadnych benefitów niż rozwiązanie numer 3.
Rozwiązanie numer 3 może wygenerować takie same benefity jak posiadanie własnych aktywów.
Tylko nie trzeba wydać capexu.
No tak, nie trzeba wydać żadnych nakładów inwestycyjnych, trzeba zrobić relatywnie nieporównanie mniejszy nakład organizacyjny, żeby przeprowadzić to działanie. I to działanie nazywa się Corporate PPA, Corporate Power Purchase Agreement i polega na zawiązaniu długoterminowej umowy na dostawę energii elektrycznej pomiędzy odbiorcą energii a źródłem odnawialnym.
Tak, i jeszcze może od razu zbóżmy mit związany z długoterminową, bo długoterminowa w praktyce rzeczywiście na polskim rynku wynosi 10 lat, ale to może być równie dobrze umowa 3-letnia, 5-letnia, 10-letnia. Znowu według preferencji każdej firmy.
Co te umowy Corporate Power Purchase Agreement dają? No, oczywiście one dają odbiorcom energii szansę na wygenerowanie Materialnych oszczędności, to jest kilkanaście, kilkadziesiąt procent ceny energii elektrycznej.
Bo układ jest prosty, podpisujemy umowę dziesięcioletnią, ale po to, że kupujemy tę energię taniej. No i jakby logika całej filozofii corporate PPA-ów na tym polega, tak? Podejmujemy zobowiązanie na długi termin, ale oczekujemy jednocześnie dużych oszczędności z tego, że to wyzwanie i to ryzyko wzięliśmy na siebie jako firma.
Oczywiście to nie jest jedyna rzecz, jaką trzeba uwzględnić w tej umowie, no bo ona wiąże się z szeregiem ryzyk, którymi trzeba albo zarządzić, albo podzielić się z wytwórcą. No i finezja w dzieleniu się tymi ryzykami decyduje o sukcesie lub porażce takiej umowy.
Tak. I mamy mało tych umów na polskim rynku i trzeba chyba sobie jasno powiedzieć, dlaczego ich jest wciąż tak niewiele, bo umowa wiąże wytwórcę energii elektrycznej, który wie, co robi, czyli wytwarza tą energię ze źródeł odnawialnych, z podmiotem, który musi ją podpisać i jest to często firma, która produkuje marchewki, płytki, komputery albo nic nie produkuje, jest po prostu siecią sklepów retailowych. I te firmy, które do tej pory kupowały tę energię raz w roku i się niespecjalnie interesowały, bo ta energia była taka sama z roku do roku i nikt się nie martwił o jej koszt, nagle jak wchodzą do dyskusji o PPA-ach, muszą oswoić się z takimi pojęciami jak pay as produced, base load, fixing pierwszy,
Emir, Dokładnie.
remit. Pewnie tych słów jest dużo, dużo więcej. I przestrzegamy organizacje przed tym, aby się nie bały, żeby się jednak zdecydowały, żeby z tym słownikiem się zapoznać, no bo jak ja bym miała wybór, czy wolę mieć przy znaczącej konsumpcji kilkaset milionów oszczędności, no to bym powiedziała, że warto sięgnąć po te kilkaset milionów i tą barierę wejścia do aktywnej dyskusji o tym rynku, o tego typu umowach mieć za sobą, bo czy dzisiaj, czy za rok, no to ten temat dalej będzie istniał, dlatego że nie wrócimy już nigdy do sytuacji statycznego rynku energii elektrycznej, jaki obserwowaliśmy przez ostatnie 20 lat. Nie wrócimy, dlatego że zmienia się filozofia wytwarzania energii elektrycznej, zmienia się cała koncepcja rynku. Z rynku stabilnego zrobił się rynek niestabilny. Pomijam kryzys na Ukrainie, ale sam rynek, przez to, jaki mamy typ źródeł produkujących w tym systemie, stał się kompletnie innym rynkiem, rynkiem zmiennym. Więc dzisiaj, jeżeli chcemy mieć energię elektryczną po atrakcyjnym koszcie, musimy się z tym słownikiem zapoznać.
Swoją drogą jedna rzecz mnie zastanawia. Ile programów redukcji kosztów ma taki sam potencjał jak zawiązanie umowy Corporate PPA w spółkach? No prawda, intuicja mówi mi, że ciężko będzie znaleźć coś, co generuje podobną skalę oszczędności.
Tak, i to jest właśnie jakby piękne i prawdziwe, że mówimy o zielonej energii, o tańszej energii, o oszczędnościach w każdej firmie minimum kilka milionów przy małej konsumpcji, u większych kilkaset milionów. To jest absolutnie fenomenalne, że w pół roku, bo mniej więcej tyle trwają negocjacje dobrej umowy PPA, można zarobić kilkaset milionów.